Witam wszystkich. Teraz chciałbym pokazać tłok już złożony z pierścieniami. Jest to nowy komplet pierścieni. I tak to wygląda. Pierścienie fajnie się tam w środku przesuwają. Powłoka trzyma się znakomicie, nawet w rowkach pierścieniowych. O, tak to wygląda. Teraz damy troszkę miodku, żeby to, żeby to lepiej było wszystko. O, musi być tak. O, troszkę tutaj. Tak. Tak. Bardzo dobrze to. O. Oczywiście ustawimy to sto dwadzieścia stopni. O. Mhm. I założymy w cylinder. No. Tu jeszcze w środku paneweczka. Przesmarować. Też pokryta powłoką. No ciekawe. Ciekawe, jak to się będzie zachowywać w silniku. To zaraz pokażę. Już dwa tłoki są zamontowane. Tutaj czyszczę to papierkiem pięćset wodnym. Już mi się skończył tysiąc. Tak delikatnie, żeby zebrać jakieś stare osady. Nie wiem, czy widać. Tam się zbiera taki, taki jakiś brud. Przeczyszczam i, i montuję paneweczkę. Też czyściutką. Taki zestaw idzie do cylindra. Jeszcze kapka olejku.
O. Zaraz pokażę, jak ten tłok tam wskoczy pięknie w cylinderek. Ok, zaczynamy. Mamy tłok przygotowany, przesmarowany. Cylinder już został wcześniej wyczyszczony, przetarty i przesmarowany olejem. Tak jak i tłok, tak jak i czop wału. O, tak to ładnie weszło. Przetapić. Ok, jest. No i w tą stronę. Hmm. Teraz damy drugą część. Oczywiście mam zestaw nowych panelek, sobie pokażę. Aczkolwiek postanowiłem użyć starych, tyle tylko, że pokrytych powłoką przeciwcierną. No bo te tutaj miały jakiś otwór na środku. Nie wiem, tam jakieś takie otworki do smarowania olejowego, te oryginalne nie miały. I stwierdziłem, że użyję starych panelek. Zobaczymy, co będzie. Jeszcze olej. O, cyk. Zamek do zamka. Bardzo dobrze. No to jeszcze dwa. Korzystając z okazji, chciałbym pokazać, co się dzieje z tą powłoką, jeżeli przed wypaleniem nie usunie się z niej tych nacieków z żywicy, która ją tam spaja. Powstaje takie coś. Myślałem, że to się wchłonie albo odparuje podczas wypalania, ale nie odparowało. Ale tylko tutaj. Być może tu było troszkę grubiej dane. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Normalnie powinno to wyglądać o tak. O. Też są lekkie te zacieki. Mówię, nie usunąłem tego. I to był mój błąd. Aczkolwiek efekt i tak jest bardzo fajny.
Pierścienie są pokryte jakimś woskiem albo czymś takim, co zabezpiecza je przed korozją. Więc ja to muszę usunąć. Delikatnie benzynką ekstrakcyjną. Bardzo fajnie to schodzi. Widać. Okay. Widać oznaczenia. To jest pierścień zgarniający olej z cylindra, więc on idzie tu. No i czas na pierścień uszczelniający. Też go wyczyścimy ładnie. Później wszystko będzie przesmarowane olejem przed, przed montażem. Ale tu gdzieś mam strzykawkę, to szybciej idzie.
Bardzo dobra robota. Mhm. Dobra, zostawiamy pierścienie. Tego damy tu z tyłu. Tego damy tu, a tego tu. Tak mniej więcej co sto dwadzieścia stopni to ustawię. Ok. Teraz w środku też to przesmaruję delikatnie olejem. Co by miało lepszy poślizg. Ok. I gotowe mniej więcej, jeszcze tylko panewka. To muszę wybrać. Oczywiście te panewki, które wcześniej pracowały na górze, już są bardziej wypracowane i one idą na dół, a te, które były na dole, idą na górę. Nie wiem, czy to coś da, czy nie. O kurczę, to jeszcze trzeba przeczyścić papierkiem. O, to już zużyte. O. Wkładamy paneweczkę. Dobrze. Idę przeczyścić cylinder i zaraz będziemy montować kolejny tłok.
O, troszkę oleju. Powinno tutaj zaszkodzić. A wręcz przeciwnie. Tłoki będą miały smarowanie. Okej. Okej, gładko poszło. Czy dałem? Dałem oleju. No już to poprawiam. To sobie tam spłynie. Jeszcze na panewkę troszkę. Kropelkę może nawet nie. Mhm. Trzeba to troszkę przekręcić. Delikatnie. Ajajaj. No nic, poprawię to. Zamek do zamka. I skręcamy.
Ups. O, jest ok. Myślę, że można to tak zostawić. Ewentualnie później to jeszcze przed założeniem miski muszę podokręcać korbowody. Wszystko wygląda ślicznie, kręci się elegancko. Jeszcze chcę Wam coś pokazać odnośnie tej powłoki na wałku rozrządu, którą nałożyłem. Otóż zamontowałem ten, ten wałek, ale to zaraz pokażę. O, tak to wygląda po złożeniu. Wałek zamontowałem i wykonałem parę takich próbnych obrotów, żeby zobaczyć, czy ta powłoka się złuszczy, czy będzie się trzymać. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale, ale powłoka się bardzo dobrze trzyma tego wałka. Nie poddała się na skutek sił tarcia, które tam było. Oczywiście ją delikatnie przesmarowałem olejem, żeby nie chodziło to całkiem na sucho. Także jestem bardzo dobrej myśli. Sądzę, że to będzie świetnie śmigać. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.